Och, jak miło Was dzisiaj widzieć. Och, jak przepięknie dzisiaj wyglądacie. A jak się macie? Czy czujecie się dobrze? Wszystko ok? Och, jak mi miło słyszeć. A powiecie mi jeszcze, jak macie na imię? Och, jakie wspaniałe imię. A ile macie latek? Pokażcie na palcach. Aż tyle! Wow, ślicznie! Słuchajcie, dzieciątka, dziś opowiem wam bajkę o szkole dla dinozaurów. Zobaczcie, czego uczyły się dinozaury. A ja będę to oglądać razem z wami. Popatrzmy, tutaj mamy klasę. Klasa się niecierpliwi. Gdzie jest nasza nauczycielka? Już powinna tutaj być. Czyżby się spóźniła? Och, dzień dobry. Ja jestem Styrakozaur. A ja Stegozaur. Poznajecie mnie? Jestem Stegozaurem. Ja jestem Tyranozaur Rex. Dzień dobry. A czy my mamy w klasie Spinozaura? Spinozaur, pokaż się. Zobaczcie, Spinozaur ma płetwę na grzbiecie. Dzień dobry, Spinozaurze. O, słyszycie? Dzień dobry, klaso. Dzień dobry, pani Triceratops. A jak się moja klasa dziś zachowuje? Jesteśmy bardzo grzeczni, pani Triceratops. Dobrze. Czy wszyscy są obecni? Powinno was być 9. Sprawdźmy. Czy policzymy wszyscy razem na głos? To liczcie razem ze mną. Dobrze? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dinozaurów. O! Przepraszam, pani Triceratops. Malutki T-Rex. Proszę, zajmij swoje miejsce, jesteś spóźniony. Przepraszam najmocniej. Okej, moje dinozaury. Teraz jest was 9.
Dziś nauczę Was bardzo ważnej umiejętności. Mianowicie nauczę Was, jak głośno tupać. Bo każdy dinozaur powinien głośno tupać. Tak, każdy z Was powinien umieć tupać. To jest bardzo ważna umiejętność dla Was. Pokażę Wam, jak to się robi. Tup, tup, tup. A czy Wy potraficie też tak tupać? Nóżkami zatupcie. Tup, tup, tup. Czasem, jak jesteście źli, można tak nóżką tupnąć. Tup. Okej. Proszę bardzo, stegozaurze, pokaż nam, jak ty potrafisz tupać. Dobrze, niech zobaczę. Wow, brawo dla stegozaura. Tyranozaur Rex, prosimy. Tup, tup, tup. Wow, ślicznie, tyranozaurze. I spinozaur, pokaż, czy potrafisz tupać. Wow, ślicznie, spinozaurze. Giantosaurus, Giantozaur, potrafisz tupać? Tak, Giantozaur też potrafi tupać. Brawo! Styrakozaur. Styrakozaurze, czy ty potrafisz tupać? Ale ja się wstydzę. Och, nie masz się czego wstydzić. Tu są inne dzieci, cała klasa oraz ja. Przecież nas dobrze znasz, nie masz się czego wstydzić. Pokaż nam najlepiej, jak potrafisz. No dobrze, spróbuję. Wow, to chyba najgłośniejsze tupanie dotychczas. Brawo, styrakozaurze. Okej, i Deinonych. Pokaż nam ładnie, jak tupiesz. Dobrze, już spróbuję. Wow, śliczne tupanie. Brawo. Ankylozaur, czy ty potrafisz zatupać? Wow, ślicznie. No i mały T-Rex. Brawo, bardzo ładnie. I jeszcze Pterodon nam został. Pterodonie, proszę i zapraszam. O, dość cichutko. Ojej, dość cichutko. A potrafisz troszkę bardziej? Oj, ojoj, aż upadłeś przy tym. Czekaj, niech ci pomogę wstać. Ojoj, pterodonku. Spróbuj jeszcze raz zatupać dla nas, bo to było za cichutko.
Ale ja chyba nie potrafię. Z całej siły zrobiłem i nic nie wyszło. Hop! Ojej! Znowu się przewróciliśmy. No czekaj, pomogę ci wstać. I spróbuj ostatni raz. Pokaż najlepiej, jak potrafisz. Ohoho, wychodzi na to, że nie potrafię. Oj, biedny pterodonku, nie martw się. Jesteś i tak wspaniały, nauczysz się. Nie martw się, wracaj na miejsce, a kiedyś indziej spróbujesz jeszcze raz. A teraz klasa ma wybór. Czy się śmiać z biednego pterodona, bo źle mu wyszło, a raczej wcale mu nie wyszło? Czy może dodać mu otuchy, bo następnym razem będzie lepiej? Co wolelibyście, żeby klasa zrobiła? Żeby go wyśmiali niemiło? Czy żeby dodali mu otuchy i powiedzieli jakieś miłe słowo? Miłe słowo, prawda? Pterodonie, następnym razem dasz radę. Tak, pterodonku, nie martw się. Wyjdzie ci następnym razem. Tak, pterodon. Ja kiedyś też nie potrafiłem tak głośno tupać. I z czasem się nauczyłem. Tak, nie martw się. Praktyka czyni mistrza. Dobrze, dzieciątka. Na dziś moja lekcja już jest skończona, a zaraz przyjdzie pani Spinozaur. Do zobaczenia innym razem. Do zobaczenia, do widzenia. Puk, puk, puk. Dzień dobry, klaso. O, dzień dobry. Jak się moja klasa dzisiaj miewa? Dobrze, dziękujemy. Dziś nauczymy się, jak głośno ryczeć, bo każdy dinozaur powinien potrafić głośno ryczeć. Pokażę wam, zaprezentuję wam teraz. Okej, a teraz proszę bardzo. Kto pierwszy na śmiałka pokaże nam, jak się ryczy? Może ty, stegozaurze, pokażesz ładnie, jak ryczysz? No chodź, stegozaurze. Rar. Brawo, ładnie. Tyranozaur Rex. Rar. Bardzo ładnie. I spinozaur. Rar. Brawo. I giantozaur. Rar. Brawo. Deinonych. Ech, ja nie jestem tego pewny. Może ja lepiej tego nie będę robił.
Nie martw się, pójdzie ci bardzo dobrze. Spróbuj. Tak głośno, jak tylko potrafisz. <laughs> No dobrze, spróbuję. Wow, brawo! Ankylozaur. <clears throat> O, też ładnie, brawo. Styrakozaur. <clears throat> Wow, ślicznie, styrakozaurze. T-Rexik. Wow, brawo. I został nam jeszcze mały pterodon. Pterodon, proszę i zapraszam. No nie jestem pewny. Ja nigdy nie ryczałem. Ojoj, pterodonie. No spróbuj jeszcze raz, może akurat wyjdzie tym razem. Och jej. Chyba nie dasz rady z tym dzióbkiem. To nic. Wróć na swoje miejsce. Może się z czasem nauczysz. Och, nic nie potrafię. Oj, nigdy nie mów, że nic nie potrafisz. Każdy ma jakieś umiejętności, nie martw się. Na pewno pójdzie ci lepiej następnym razem. Tak, wszystko będzie ok, zobaczysz, pterodon. Nie martw się, stary, dasz radę następnym razem. Tak, tak, wszystko będzie ok, pterodonie. No dobrze, klasa. Na dziś to już koniec mojej lekcji. Do zobaczenia następnym razem. Dzień dobry, klaso. O, pani Pterodon, dzień dobry. Dziś sprawdzę, jak tam wasza wiedza. Czy potraficie alfabet ABC? Tak, potrafimy. A czy potraficie ładnie liczyć? Aż do 10 na przykład. Tak, potrafimy. A czy wiecie, kto to jest roślinożerca, a kto to jest mięsożerca? A, cieszę się dobrze, bardzo dobrze. Ryczeć, czy potrafimy ryczeć tak głośno? Tak, pani Pterodon, potrafimy. A czy potraficie tupać głośno? Tak, pani Pterodon, potrafimy. Bardzo ładnie. Więc dziś pokażę wam, jak latać. Ale ci, którzy nie mają skrzydeł, raczej nie będą mogli tego dokonać. Uwaga, 3, 4, fru, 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 fru. Ha! Kto tak potrafi? Ja tam skrzydeł nie mam, latać nie potrafię. Ja też nie, ja skrzydeł też nie mam. Też nie jestem dobry w lataniu.
Ja to jestem najlepszy w tupaniu. I ja tupać to potrafię, ale latać? No skądże? Aha. A mały pterodon zaterypotał swoimi skrzydełkami i przepięknie, przepięknie się uniósł. Fru, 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 fru. Czy widzicie, jak przepięknie lata? Wow, pterodon, ale ty pięknie latasz. Cóż za wspaniała umiejętność, pterodonie, brawo. To na pewno ci ułatwi zbieranie pokarmu, na przykład owadów albo wyławianie ryb. Pięknie dajesz radę. Wow, pterodonie. Widzicie? Każdy ma jakieś umiejętności. Jak się w czymś nie jest najlepszym, to może potrafimy coś jeszcze innego zrobić. A możemy też się poduczyć. Każdy z nas może się wspaniale uczyć. Nauka czyni mistrza, praktyka czyni mistrza. Dobrze, dzieciaczki, na dziś to już wszystko. Czy potraficie ze mną jeszcze zaryczeć na koniec? 3, 4. Wow! Pięknie wam poszło. Dobrze, życzę miłego dnia i dobrej zabawy. Zasubskrybujcie. Pa, pa!